Witam serdecznie na kanale Runda Pierwsza. W dzisiejszym materiale rozłożymy sobie pracę na worku na czynniki pierwsze według rundy pierwszej. Jeśli chodzi o pracę na worku, możemy je podzielić na trzy opcje. Pierwszą z nich jest szlifowanie naszej techniki poprzez pracę na worku. Czyli musimy pamiętać, żeby zachować jak najlepszą technikę przy pracy na worku, odwzorować walkę z przeciwnikiem i pamiętać o najważniejszych rzeczach, jakimi są pełny wyprost rąk, skręty bioder, no i pilnować tej techniki. Jeśli chodzi o drugą opcję, jest to praca szybkościowa na worku, która się cechuje ni- krótkim i bardzo wysokim tempem pracy, a zdecydowanie dłuższym odpoczynkiem. Czyli przykładowo pracujemy dziesięć sekund na pełnych obrotach i odpoczywamy zdecydowanie dłużej niż te dziesięć sekund. Trzecia opcja jest praca wytrzymałościowa na worku, w którym pracujemy też na pełnych obrotach, ale musimy pamiętać, że przy pracy wytrzymałościowej yy, nasz odpoczynek wynosi tyle, ile czas pracy. Czyli przykładowo pracujemy trzydzieści sekund i odpoczywamy trzydzieści sekund. No i robimy tak przykładowo osiemnaście rund, dwadzieścia cztery rundy, w zależności od naszej formy. Teraz przedstawię Wam pierwszą opcję, ćwiczenie techniki na worku. Stajemy w naszej pozycji wyjściowej do walki i oczywiście stajemy w gardzie. No i pracujemy sobie na początku powoli, żeby zachować jak najlepszą technikę pracy na worku. Hop, prawy prosty, pełny wyprost ręki, skręcone biodro i lewy prosty. Pełny wyprost i pilnujemy. Sobie pracujemy. Im pewniej się czujemy, tym możemy szybciej zacząć pracować na worku. W zależności od naszego stopnia wytrenowania. Drugą opcją pracy na worku jest praca szybkościowa, która, tak jak mówiłem, cechuje się bardzo wysokim tempem pracy i zdecydowanie dłuższym odpoczynkiem niż wynosi nasza runda na worku. Jest to praca szybkościowa, więc nie zapominajmy o technice. Dużo ludzi właśnie zapomina przy pracy szybkościowej o naszej technice, przez co zaburzają swój ruch ciosu, biją niedokładnie, ręce nam nie wracają do brody, tylko starają się jak najszybciej bić, ale to nie do końca dobrze wychodzi, bo to, tak jak powiedziałem, zaburza ruch naszego ciosu. Musimy pamiętać, żeby starać się robić to jak najszybciej, ale wykonywać te ruchy jak najbardziej zbliżone do naszej walki. Odwzorować ją jak najbardziej z workiem i jak na najszybszym tempie. Czyli przykładowo. Trzecią opcją jest praca wytrzymałościowa. Wiadomo, tutaj też musimy zwrócić uwagę na technikę, ale tutaj zdecydowanie nasze, nasze tętno pracy jest zdecydowanie wyższe i będziemy bardziej zmęczeni, gdzie ta technika może być trudniejsza do utrzymania, więc czasem jest lepiej zrobić troszeczkę ciut wolniej, ale mimo wszystko na wysokiej częstotliwości i dobrze technicznie. Czyli przykładowo rozkładamy sobie ten trening na rundy, tak jak mówiłem, i pracujemy ten sam czas na worku i tyle samo czasu odpoczywamy. Pamiętamy, żeby uderzać jak najbardziej technicznie. Przykładowo stoperek, bum, słyszymy dźwięk i zaczynamy.
Jeśli chodzi o pracę na worku, możemy również na nim ćwiczyć nasz power punch, czyli mocny cios. Jeśli chodzi o power punch, musimy pamiętać, żeby też wykonywać go jak najdokładniej technicznie, tylko że w tym przypadku uderzamy jak najmocniej. Zobrazuję Wam, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o mnie, uderzę sobie prawy na dół i prawy sierp. Dlatego prawy, bo jestem mańkutem. Wiadomo, jeśli jesteście praworęczni,
Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że materiał się spodobał. Oczywiście dziękuję siłowni ProHub za udostępnienie miejsca do nagrań. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania oraz udostępniania tego materiału. Pozdro.